Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Hubert Mściwujewski, Ambro, siemano.
Siemanko.
Ambro, niedawno nagrywałem wywiad z Bombą, wiesz, wiem, że go prawdopodobnie nie oglądałeś, tak? Z tego, co mówiłeś.
No wybacz, nie widziałem.
Dobra, no to zaczynamy od początku, e, bo nie widziałem twojego komentarzu a propos tych dymów, które były na High League'u. Powiedz mi, czemu tak zrobiłeś, że zaszedłeś go od tyłu i go zaczepiłeś od tyłu?
Znaczy, no nie wiem, czy widziałeś to, ale to tak, to nie było od tyłu.
Widziałem ten całe nagranie.
Ja podszedłem od tyłu, no bo on siedział, wiesz. Więc go zaczepiłem za ramię, powiedziałem mu coś tam na ucho, yy, po czym powiedziałem wstań.
Mhm.
No i on wstał i dopiero gdy stał, wiesz, no frontalnie do mnie, yy, uderzyłem go z liścia.
Mhm.
No nie zrobiłem też mu krzywdy, nie chciałem go bić, wiesz, z zamkniętej yy, dłoni, tylko, tylko otwartą dłonią. Yy, a to była moja odpowiedź na jego słowa z rundek, czyli z tych programów High League'a, gdzie nazwał mnie suką, więc no powiedziałem, że, że będzie to miało swój oddźwięk, gdy go spotkam.
Okej, okej. Okay. Dobra, i z tego co wiem, wyprowadziła was ochrona.
Tak, zgadza się, dokładnie.
I co dalej? Wy mieliście jakiś kontakt ze sobą? Bo z tego co Bomba chyba mówi na wywiadzie, o ile ja dobrze pamiętam, ale chyba dobrze pamiętam, to podobno on do ciebie pisał.
E, tak, tak, on do mnie pisał na Instagramie, ale ja mu nie odpisuję. Nie będę z nim rozmawiał przez internet, nie mam z nim o czym rozmawiać, nie będę z nim korespondował.
A co z walką?
E, no powiedział, że będzie się bił ze mną, a bije się z Murańskim, więc co z walką?
No i dalej powiedział w wywiadzie, że walki już tobie nie da. W ogóle. I teraz bym chciał, żebyś ty mu też odpowiedział na to, bo on powiedział, że walki ci nie da, e, właśnie za to zachowanie.
E, ja uważam, że moje zachowanie było według mojej opinii e, w porządku, mhm. że to było, to była odpowiedź po prostu na, na te jego wyzwiska, więc no nie mogę sobie pozwolić na, na takie bezczeszczenie i zostawić tego bez odpowiedzi. E, no i to tyle. A jeśli chodzi o to, czy on da walkę, czy nie da walki, to wiesz, a co mnie to obchodzi, czy on da walkę, to nie on daje walki, to po pierwsze. E, on może się nie zgodzić, e, bo co? Bo może się boi.
Jaką ty masz w ogóle opinię o Bombie? Wy się mijacie z tego co ja wiem W C A na macie, bo i ty chyba z tego co wiem trenujesz, on też trenuje W C A. Także jak wyglądają w, tam w ogóle wasze relacje tam? Wiem, że W C A na pewno nie możecie się bić, no bo to jest to klub, jest to ten święta zasada, zakazane, ale jaką ty masz opinię o Bombie?
Jeszcze wracając do, do tamtego, yy, do tego pytania wcześniejszego, czy wiesz, czy on da walkę, czy nie. No, tylko on jest po dwóch przegranych, jeszcze teraz yy, walka z Murańskim, jeszcze teraz yy, myślę, że Murański go pokona, to jest trzecia przegrana. Yy, A ja jestem po dwóch wygranych, więc mm, wcale mi nie zależy na jakiejś tam walce z nim. Niech najpierw coś wygra, niech najpierw, <laughs> niech najpierw coś wygra i, i wtedy ja mogę mu dać y, walkę. No.
Podoba mi się takie, takie podszczypywanie wasze. Dobra, ale jaką teraz masz opinię?
A i wracając tak, wracając do tego, że tak, on przychodzi na ranne treningi.
No.
<laughs> On przychodzi na ranne treningi, a ja przychodzę na, na wieczorne. Rozmawiałem już z W C A, jak mam się w ogóle zachować, no bo nie wolno, bo nie wolno, no tam w klubie się nam pobić, nie zrobiłbym tego.
No, to oczywiste.
Nie zrobiłbym tego, aczkolwiek no też wiesz, no ja tam trenuję lata, więc nie wyobrażam sobie tego, żeby on w takim teraz otwartym konflikcie, bo wcześniej jak nic do siebie nie mieliśmy, tylko gdzieś tam się podszczypywaliśmy, on trochę się podśmiechiwał, to ja trochę się podśmiechiwałem z niego, ale to było takie, że tak powiem, o, delikatne i nikomu się nie działa krzywda, ale teraz jest realny konflikt, więc myślę, że nie ma możliwości, żebyśmy trenowali na przykład, wiesz, razem u, u, u jednych, wiesz, trenerów, bo jak będziemy mieli na przykład walkę, tak, jeżeli dojdzie w końcu do, do tej konfrontacji y, mojej z nim, no to, no to jak? Jeden klub?
No ciężko.
No taka nie, nie, niekomfortowa sytuacja, przynajmniej dla mnie, no i ciężka sytuacja dla, dla całego klubu, nie? Więc y, ja myślę, że to lada dzień y, się, wiesz, będzie klarować ta sytuacja, nie? Czy w końcu my się spotkamy, no bo w końcu będzie tak, on przychodzi na rano, ja przychodzę na wieczór. Ale w końcu ktoś <laughs> zrobi po środku dnia na przykład sobie trening, tak? I co? Bo ja wiesz, nie zawsze na przykład mogę mieć wieczorem czas i powiem, a ja sobie idę na siłownię o szesnastej. A może on akurat też będzie o piętnastej sobie trenował, nie? I będzie, będzie to przecięcie.
No dobra, ale to co? To pijesz do tego, że któryś z was będzie musiał opuścić W C A?
Nie, to nie jest moja decyzja, nie będę podejmował decyzji żadnej za W C A. E, nie wiem, jak ta sytuacja się rozwiąże, nie mam zielonego pojęcia.
Sam jestem ciekawy. Teraz mnie w sumie tym zaintrygowałeś, bo ja nawet kiedyś widziałem takie story. To chyba nawet Bomba wstawiał, że ty byłeś w klatce, a on przechodził obok. I ja właśnie mówię, kurde, na pewno kiedyś się przetnął. I co? Załóżmy, przetniecie się, komuś puszczą net.
Tylko że wtedy, tylko że wtedy, poza tym, że ja go wyzwałem do walki, on to wyzwanie przyjął, to nie było nic. On, wiesz, podszczypywał mnie, ja podszczypywałem jego, po czym po tym wszystkim i tak, powodzenia na walce z Ferrarim, wygraj to, za, to zawalczysz ze mną. O, i to, to była taka cała konkluzja tego spotkania. No ale teraz no, no, po tych, wiesz, sytuacjach rozwinęło się to tak i poszło do przodu, więc no pewnie już nie byłoby teraz, wiesz, że powodzenia, trzymam kciuki, wygraj, a później do mnie przyjdź, tylko
A wy nie minęliście się w ostatnich dniach czy w ostatnich tygodniach raz? Coś mi się kojarzy, że gdzieś chyba coś, ktoś puszczał jakiś materiał i ktoś mówił, że byliście w jednym momencie na sali. Było coś czy nie?
Wiesz co, ta, on był w klatce, robił swoje, on chyba nagrania jakieś były do tego, bo, bo był któryś z reporterów, yy, widziałem tam przy nim, a ja akurat szedłem na, na swój trening.
Tak, Filip Lewandowski był, już wiem, przypomniało mi się.
Tak, któryś, tak, któryś z reporterów był, czyli pewnie musiały być jakieś nagrywki do tej jego walki. Tak, dokładnie.
I co, ale nic nie było, na spokojnie.
No nie, nie, nie będę, wiesz, to po pierwsze klub, po drugie znowu, wiesz, fotoreporterzy i tak dalej, no e, jeszcze, jeszcze jak ja bym znowu wystartował, no to, no nie, no ile, wiesz, no ja już, ja już go, że tak powiem, nie, nie będę zaczepiał, ja mu wypłaciłem za to, co, co mi powiedział i, i, i tyle, nie?
Druga gala,
Gdzie będzie się, wiesz, sadził, no to wtedy dopiero będzie moja odpowiedź. Na tą chwilę jest remis.
druga gala i druga zadyma. Byłem na Prime w Radomiu, też widziałem nawet filmik, e, też z zadymą swoim udziałem, o co znowu tam poszło.
Eee, no wiesz co, tam była zadyma z Grzesiem. Grześ z hotelu Paradise, on tutaj już kiedyś e, też był na Prime, na konferencji e, i, i też podchodził gdzieś tam, wiesz, e, też próbował mnie, mnie zaczepiać i e, no zobaczyliśmy się na Prime. E, on coś przyszedł właśnie, też coś tam powiedział, a ja wiele nie czekając e, uderzyłem go, no i, i <laughs> no przychodził, no to dostał. No.
Agresywny jakiś jesteś.
Nie, przyszedł, przyszedł tam w jednym celu, no po prostu zaczepki, no zaczepił mnie, by taka była moja odpowiedź, no.
Okej.
Ale <laughs> no.
Nie poznaję cię, Ambro.
Ludzie chcą dymów, dostali dymów, no.
Tak, i, i, i ten, i je dostali. A powiedz mi, e, klaruje się coś w twojej sytuacji, jakieś kolejne walki, nie wiem, kontrakt? Z jaką e, organizacją w ogóle masz kontrakt?
Yy, Na tą chwilę miałem z Prime'em kontrakt na dwie walki, więc mi wygasł, więc tak naprawdę teraz mogę walczyć gdzie chcę.
Coś się klaruje?
Chyba sześć miesięcy musi minąć od mojej ostatniej walki, a to za chwilkę minie, więc...
To w Prime są zakazy też konkurencji?
Chyba wydaje mi się, że chyba wydaje mi się, nie, nie, musiałbym jeszcze raz przejrzeć umowę, ale wydaje mi się, że, że chyba też było jakiś tam, wiesz, czas, okres, nie?
To jest ciekawe, bo cały czas słyszę o tym, że zakazy konkurencji są niezgodne z polskim prawem, a jednak jak Prime je daje, no to trzeba spytać się Pawła Jóźwiaka, co tu jest grane.
A to nie, nie, nie chciałbym tu złych informacji wprowadzać, nie chciałbym tu złych informacji wprowadzać.
Nie, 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 okej, no to...
E, przynajmniej wiem, że tak wcześniej miałem w kontraktach, dlatego, dlatego to, to powiedziałem. E, aczkolwiek musiałbym zobaczyć w kontrakcie. Wcześniej mnie to nie interesowało, bo i tak miałem rękę złamaną, więc i tak wiedziałem, że, że po walce z Hetmanem będę miał chwilę przerwy, więc nawet nie, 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 nie sprawdzałem tej.
Ambro, tak na zakończenie, w, też w gwoli trochę takiej reklamy e, innych e, innych e, sztuk walki, można powiedzieć. Wiem, że m- masz duży udział e, w jednej z organizacji. E, przypomnij nazwę, to jest Under, Underground Boxing, tak?
E, tak, jestem współwłaścicielem Underground Boxing Night. E, to są walki bokserskie w dużych rękawicach, e, w, gdzie zawodnicy biją się na arenie walk trzy na trzy metry, czyli e, tyle co e, słynna klatka rzymska. A dookoła są snopki siana.
No właśnie, z tego co widziałem, to pięknie to wyglądało w obrazku, naprawdę bardzo ładnie. E, Kiedy możemy się spodziewać kolejnych wydarzeń?
Planujemy, że w marcu będzie kolejna edycja.
Będziecie tam starali się też brać jakieś głośniejsze nazwiska, czy raczej stawiacie na taki ten właśnie, jak jest w nazwie, underground i taki ten klimat podziemny?
Ten klimat undergr- undergroundowy y, musi zostać zachowany, dlatego nie chcemy y, m, takich typowo freaków, y, więc bardzo mocno idziemy właśnie w ten y, sportowy styl i styl właśnie taki undergroundowy.
No i dobrze, słuchaj, mamy skomentowane, sam jestem byłem ciekawy twojego komentarza. Bardzo ci dziękuję zadymiarzu i do zobaczenia.
Dziękuję również. Dzięki, do zobaczenia.